Będę rapował z pamięci. Albo i z kartki. Ej, wiesz co, ja se profilaktycznie zgaszę światło, bo to niby pomaga. The Simple Rach na majku. Czwórka te dźwięki, wsłuch ręki, ruch myśli, trucht, halo. Tak, witam cię, mów bez pustych słów. Nawijasz men, nie owijasz i czyjasz to sprawkę, że podbijasz mi wyjaw.
Witam cię serdecznie, słyszałem ostatnio twój jakiś jeden kawałek. Wiesz, tak sobie pomyślałem, czy też dasz mi posłuchać twe pozostałe.
Przypuszczałem, że to tyle szumu, z rozumu to zgumuj kawałki sumuj, słuchając albumu.
No właśnie, a ja bym taki jeden z chęcią wydał u siebie.
Bez przegięć tłumaczę, siedzę tu czas, tracę pracę własnym tempem suną facet. Rozpatrzę twój wniosek raczej, być może się odezwę, zobaczę.
Mam kontrakt, dam wam z hajsem kontakt poprzez transfer gotówki na konta.
Wolę spontan plus rozsądek, nadążasz, to ty nasrasz, a kto to posprząta? Podpisz ten papier, ziomek, szrajbnij tu i tu i tu, załatwione. W moment przydomek twój uświadomię, witam w rap biznes zonę. Podpisz ten papier, ziomek, szrajbnij tu i tu i tu, załatwione. W moment przydomek twój uświadomię, witam w rap biznes zonę. Ten jeden podpis da ci siłę, moc, to o czym śniłeś, wszystko o czym marzyłeś. Tu masz kawkę, przeleć jeszcze raz wzrokiem, strzel parafkę jak czkawkę, złap dawkę luksusu, bez przymusu, bez minusów, tak zwą swą kastę krezusów. Uf, cała ta słodycz to podchody, jak młodych złowić, kupić, okupić bez sody, wzdupić w nich ich wyzwalanie tych naturalnych synergii muzyczno-wokalnych, bez negacji trywialnych, weź o wydajny kurs pozostania wydajnym. Podpisz ten papier, ziomek, szrajbnij tu i tu i tu, załatwione. W moment przydomek twój uświadomię, witam w rap biznes zonę. Podpisz ten papier, ziomek, szrajbnij tu i tu i tu, załatwione. W moment przydomek twój uświadomię, witam w rap biznes zonę.
Płać, many, many, płać, many, many, płać. Zarobiłeś na mnie, to się stać, teraz płać. Ja nie będę płakać, że dla ciebie jestem nikim. Poszczuję prawnikiem, to wyszło z matematyki. Patrz, patrz, komu ufasz. Są sprawy, których nie wie słuchacz. Musisz grać, niczym gracz, przy czym nie dać się oszukać. Słyszysz? To nauka na uszach, masz na zimne dmuchać. Spasz się raz posłuchasz, nas to nie podbucha. Wytnij, załóż z pieniędzy okulary czy denary. Produkcja, promocja, dystrybucja, trzy wymiary. Znasz ceny, cen, ściemy cen, ceny ściem. Jak znasz ciemy, to się ceń. Znasz ludzi w mediach? Nie? To tragedia. Jak poznasz, to szanuj ich pracę jednak. 3 D, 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 D. Przybij wielkie 5, w końcu zawsze dzwoń, może obejdzie się bez pięć.
Sprzedaj mu kawałek nieba, nieba nie weźmie, ciebie mu potrzeba. Jak grać, trwać, nie dać się wyjebać, czego się po nim spodziewać.
Sprzedaj mu kawałek nieba, nieba nie weźmie, ciebie mu potrzeba. Jak grać, trwać, nie dać się wyjebać, czego się po nim spodziewać.
To było najlepsze.